Witam Was, kochani. Dzisiaj taki film nietypowy, a mimo wszystko niezwykle ważny, ponieważ dzisiaj rano wstałem, obudziłem się, sprawdziłem sobie telefon i patrzę, a tam mam wiadomość o dwóch copy strike'ach nałożonych na mój kanał, dwóch ostrzeżeniach i jeśli dostanę jeszcze jedno, no to w takim przypadku kanał zostanie zamknięty. Czego one dotyczyły? Dotyczyły klipów z nowych odcinków z drugiej części trzeciego sezonu, która jak wiemy opublikowana jeszcze oficjalnie nie była, tych samych klipów, które w tym czasie udostępnił publicznie oficjalny partner LEGO, czyli Ruutu TV, ta fińska telewizja. Te klipy były dostępne publicznie, te klipy ciągle są, ciągle można je w internecie znaleźć, ale no, że ja o nich nagrałem, mimo tego, że nie puszczałem ich nawet całych, no to dostałem dwa ostrzeżenia, dwa copy strike'i i sytuacja jest, że tak powiem, nieciekawa. Będę starał się to rozwiązać z LEGO polubowo. Wysłałem już do nich odpowiednią wiadomość. Mam nadzieję, że uda się to rozwiązać i cofną swoje ostrzeżenia, a jeśli nie, no to na wypadek, gdybym dostał kiedyś w przyszłości jakieś trzecie, bo teraz będzie okres 3 miesięcy taki bardzo nerwowy. Ja sam nie wiem, co się będzie działo z filmami na tym kanale, w jakim formacie one będą się pojawiać, bo na pewno scenek, urywków z nowych odcinków nie będzie, jak już to same zdjęcia, same screeny. Naprawdę muszę sobie przemyśleć pewne rzeczy, tak po prostu. Potrzebuję na to troszkę czasu, ale od razu mówię, że z YouTube'em jakby coś nie kończę, jakby coś się z tym kanałem kiedykolwiek, nie daj Boże, stało, to link macie w opisie do nowego kanału, a także w przypiętym komentarzu takiego zapasowego kanału, gdzie na wypadek będą właśnie pojawiać się kolejne filmy. Także jakby z tym coś się kiedykolwiek, gdziekolwiek w przyszłości stało, to właśnie stworzyłem taki zapasowy kanał, gdzie po prostu moja działalność, jeśli chodzi o nagrywanie na YouTube, będzie kontynuowana, jakby coś się, no, niedobrego stało. Q&A również bym w takim wypadku tam wrzucił. Miejmy nadzieję, że wrzucę normalnie tutaj, ale jakby coś tam też się pojawi, bo to nie jest tak, że o nim zapomniałem, nie? Po prostu potrzebuję więcej czasu, bo materiał długi, a ja sam no niestety troszkę na głowie mam. To by było na tyle z ważnych ogłoszeń. Dziękuję wam pięknie, kochani, za to, że jesteście, że mnie wspieracie. Tak jak mówię, teraz no muszę sobie przemyśleć kilka rzeczy. Format filmów też na pewno się zmieni i miejmy nadzieję, że jakoś przetrwamy przynajmniej te 3 miesiące, dopóki te ostrzeżenia nie znikną. Dziękuję wam pięknie za uwagę, miłego dnia, hej!